Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś wyjątkowy odcinek, nagrywamy go jadąc dorożką po Krakowie, a Państwa i moim gościem jest pan Filip Szatanik, e, pełnomocnik krakowskich dorożkarzy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Nie minęło dwadzieścia cztery godziny od rozmowy z panią Wypych z Krakowskiego Komitetu Ochrony Zwierząt, żeby się Państwo nie odezwali, żeby zaprotestować wobec słów, wobec wniosku dotyczącego, żeby zlikwidować dorożki krakowskie. Dorożki krakowskie są aż tak ważne, jeżeli chodzi o krajobraz Krakowa?
Zdecydowanie tak, są ważne dla krakowian, są ważne dla turystów, którzy licznie odwiedzają Kraków, są ważne również dla tych przedsiębiorców, którzy dorożkami powożą, którzy te działania prowadzą nierzadko rodzinnie, z pokolenia na pokolenie. To jest e, tradycja, która w Krakowie trwa już co najmniej od połowy dziewiętnastego wieku, nieprzerwanie.
No ale pa, pa, panie pełnomocniku, ale koniki, koniki są męczone. Po tym betonie, po tych bruku chodzą.
Wie pan co, ja staram się zawsze odpowiadać, odzywać błyskawicznie, kiedy słyszę takie wypowiedzi, jak wczoraj pani Wypych z paru dni, które są pełne nieprawdy, pełne niewiedzy, pełne wprowadzające do obiegu publicznego, do świadomości publicznej fake newsy, no przede wszystkim te związane z rzekomym męczeniem koni przez dorożkarzy, wykorzystywanie ich w ten sposób. Każdy człowiek, który miał coś do czynienia z końmi, z tymi zwierzętami, jeżdżąc, użytkując, zajmując się, opiekując końmi, doskonale wie, że życiem i, i formułą funkcjonowania konia jest ruch, pozostawanie w ruchu, w związku z tym ten ruch jest konieczny.
Ja dobrze też to, ja też to dobrze interpretuję, no bo to jest niejako ten koń, ta dorożka, ale generalnie koń to jest narzędzie pracy, tak jak ja jako fotograf czy y, dziennikarz muszę dbać o laptopa, o aparat, o y, inne kamery i tak dalej, żeby móc po prostu zarabiać. Tak samo też dorożkarze dbają o swoje zwierzęta.
Oczywiście twierdzenie, sugerowanie, że te zwierzęta są zaniedbane, wykorzystywane, męczone, to jest dokładnie tak, jakbym ja panu redaktorowi zarzucił, że celowo polewa swojego laptopa gorącymi napojami, kawą i herbatą i sam się wyłącza swoje możliwości pracowania i obniża swoje możliwości zarobkowania. To jest w pewien sposób, czy jest źródło utrzymania tych ludzi, tych państwa, dorożkarzy, którzy naprawdę wkładają w to wiele miłości, serca, energii i środków finansowych, aby te konie były świetnie utrzymane, aby były zadbane, aby były zdrowe. Co więcej, te konie podlegają regularnym kontrolom weterynaryjnym, regularnym kontrolom tutaj na rynku, kontrolom w miejscach, gdzie przebywają, w stajniach. Warunki ich pracy są naprawdę świetne. To zostało stwierdzone wielokrotnie w badaniach prowadzonych przez ekspertów wysokiej światowej klasy, jak chociażby profesor Marek Tischner z Uniwersytetu Rolniczego. Także no, ja szczerze mówiąc, słuchając pani Wypych, słuchając innych aktywistów, niewielu, bo to wąska grupa jest protestujących, mam, odnoszę czasami wrażenie, że tam nie ma jednej sensownej wypowiedzi, nie ma jednego prawdziwego zdania wypowiadanego przez tych ludzi. To są zdania wypowiadane przez ludzi, którzy kompletnie nie mają, nie mają e, świadomości, wiedzy na temat e, koni w ogóle, na temat e, ich biologii, na temat tego, jak funkcjonują, jak pracują, czego wymagają. Oczywiście państwo mają prawo do stwierdzenia i do opinii, że jest to anachroniczne, że jest to, że się im to nie podoba.
Jest sto argument, sto argumentów przeciw, nie ma żadnego za.
Są to, jeśli są argumenty przeciw, są to argumenty stricte subiektywne. Komuś się to może po prostu zwyczajnie nie podobać. Ktoś może nie lubić tej formuły i tej formy. Ta forma przewozu osób funkcjonuje z powodzeniem w miastach europejskich, chociażby w Wiedniu, gdzie dorożki dalej istnieją. Trudno powiedzieć, że Wiedeń jest zaściankiem europejskim. Jest to jedna z bardziej e, chętniej odwiedzanych e, europejskich stolic, więc no,
Chociaż e, o tym zaścianku to byłem kilka razy w Wiedniu i mnie zawsze tam przerażało to, że e, są mega problemy, żeby kartą zapłacić w e, restauracjach czy w jakichś różnych miejscach i zawsze euro, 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 money, money, money. No ale to mniejsza.
no może być. To odchodzimy od tematu.
Dokładnie. E, wracając jeszcze do e, ty, tych koni, e, bo generalnie to jest dla wielu z dorożkarzy biznes całego życia tak naprawdę. I tradycja też to jest przekazywana,
Tak. Piękna rodzinna tradycja przechodząca z pokolenia na pokolenie. Dużo uczucia wkładane w tą pracę. Pamiętajmy, duża inwestycja, utrzymanie tych koni, dbanie o nie, to są też środki finansowe, które trzeba wykładać, wkładać, aby to do, wszystko dobrze funkcjonowało. Proszę pamiętać, że Urząd Miasta Krakowa, otwierając postępowania przetargowe z roku na rok, wprowadza kolejne ograniczenia, kolejne regulacje. Dorożkarze bardzo skrupulatnie tych regulacji przestrzegają.
bo nie słychać o waszych protestach, protestach e, dorożkarzy, tylko generalnie osób, które się sprzeciwiają. Wy nie protestujecie wobec kolejnych restrykcji wprowadzanych przez urząd.
My, my nie tyle nie protestujemy, co wręcz przeciwnie, dorożkarze regularnie stawiają się na wszystkie spotkania, przestrzegają w sposób zero-jedynkowy wszystkich wskazań Urzędu Miasta Krakowa, stosują się do umów. Wszystkie dorożki, wszystkie pojazdy są ubezpieczone. E, proszę też e, pamiętać o tym, że sam wygląd pojazdów został dopasowany do wskazań głównego plastyka miasta, który swego czasu w czasie procedowania uchwały o Parku Kulturowym szalenie rygorystycznej zasugerował dwa typy, dwa modele pojazdów, które, które mogą być tutaj w przestrzeni Parku Kulturowego e, używane i tak się dzieje. Jak słyszę banialuki na temat rzekomo tutaj jeżdżących karoc czy jakichś pojazdów rodem z Disneylandu, to naprawdę nóż się w kieszeni otwiera, gdyż ta sytuacja po prostu zwyczajnie nie ma miejsca. Słuchając protestujących, mam nieodparte wrażenie, niektórych przynajmniej z nich, że są ludzie, którzy nigdy nie byli na rynku głównym, nigdy nie widzieli dorożek, nigdy nie widzieli koni. Tak naprawdę operują jakimiś słowami, wytrychami, oskarżeniami, które kompletnie nie mają potwierdzenia w rzeczywistości. Dlatego niestety my musimy zadawać sobie duży trud, aby te, te niesprawiedliwe, nie, nie fałszywe opinie weryfikować i na bieżąco, na bieżąco prostować. To jest grupa bardzo hałaśliwa, bardzo agresywna, ale ja nikomu nie odmawiam prawa do, do, do jakby do swoich poglądów.
Zawsze tak jest, z ekologami, z aktywistami i tak dalej, że
Tutaj mamy do czynienia z bardzo radykalnymi ludźmi, z radykalnymi poglądami. No nie może być też do końca tak, że odmawiamy krakowskim przedsiębiorcom, którymi są dorożkarze, prawa funkcjonowania w przestrzeni miasta. No wyłączamy tych ludzi z funkcjonowania.
no i wyłączamy też pewną atrakcję Krakowa, bo ja czekając na pana sam widziałem, że dzieciaki jak przyjeżdżają, na logikę dzieciaki przyjeżdżają do Krakowa, no to idą na rynek główny. Pierwsze co to podchodzą do konia, którego być może w wielu wypadkach widzą pierwszy raz w życiu, mają jedyną okazję, żeby sobie zrobić z nim zdjęcie. E, no i stanowi to jakby to taką nawet patrząc pod dobrostan zwierząt, że koń to nie jest tylko e, zwierzę z obrazka e, czy z telewizora.
Oczywiście, że tak i to jest, cieszą się niesamowitą popularnością, e, czego dowodem są liczne filmy zamieszczone przez turystów.
No jedziemy teraz przecież i widzimy co rusz, nie ma w ulicy, żeby ktoś nie przystanął, nie wyciągnął telefonu i nie robił sobie zdjęcia.
Tak, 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 bo naprawdę to, to ludziom to nie tyle, że nie przeszkadza, co ludzie lubią. Jest to krakowski koloryt, jest to krakowska tradycja, e, mocno zakorzeniona w historii, w historii tego miasta. No po prostu, ale rozumiem, jest wąska grupa osób, której się to nie podoba, która protestuje, dosyć hałaśliwa, korzystająca niestety z wsparcia też dosyć radykalnych, hałaśliwych e, parlamentarzystów. Natomiast no my jakby robimy swoje, stosujemy się do zaleceń, które nakłada na nas Urząd Miasta, do tych zaleceń, do tych restrykcyjnych e, przepisów.
Na, na przykład w upały konie są, mają zakaz generalnie dorożkarze funkcjonowania na płycie krakowskiego rynku.
Oczywiście w określonych godzinach mają zjeżdżać od specjalnie określone, zacienione miejsca do pewnych baz.
Tak. Bazy.
I tak się de facto dzieje. Nigdy nie było wyłomu od tych, od, od tych zasad i od tych regulacji. Zawsze dorożkarze starają się Starają się i trzymają się tych regulacji. Pamiętajmy, że też są ludźmi stąd, kochają to miasto i mają udział w jego bardzo pozytywnej promocji.
E, Czy wierzy pan, że kiedyś ta, e, można powiedzieć, no walka o to, żeby e, dorożki zniknęły, się zakończy? Że na opamiętanie pan liczy, czy jednak jesteśmy jednak skazani, to jest taki już folklor Krakowa. Jedni chcą, drudzy nie chcą i się naparzają.
Trochę jest racji w tym, co pan mówi. Zastanawiam ostatnio, ale ta intensywność tych napaści ostatnio kierowana z jednego tylko źródła, z jednego miejsca, każe mi zadawać pytanie, czy nie jest to jakaś działalność z zakresu likwidacji konkurencji. Być może chodzi o to, żeby wyeliminować konie z płyty rynku i zastąpić je innymi pojazdami.
No ale oni z drugiej strony... Mhm.
Być może producenci tych pojazdów właśnie na to liczą. Pamiętajmy o tym, że, że nie tylko dorożkami turyści po Krakowie się poruszają, są również inne formy transportu, więc zależy, sądząc z uwagę, patrząc i analizując ten dosyć agresywny ton, mocno agresywny ton ataków pani Wypych, e, głównie pani Wypych i jej kolegów, to należy się zastanowić, czy tutaj nie ma jakiegoś drugiego dna.
Mhm.
A tak naprawdę rzekoma troska o dobrostan koni nie jest tu absolutnie priorytetem. Jesteśmy o tym przekonani.
Dobrze, bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas i rozmowę Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku trzęsącego się krakowskiego Espresso był pan Filip Szatanik, pełnomocnik krakowskich dorożkarzy.
Ja dziękuję.
Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie, Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek krakowskiego Espresso. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję.